Witam was ponownie na moim kanale. To jest dalszy ciąg, bo niechcący zakoń... Coś mi się tam nakliknęło. Ale jedziemy teraz do Olkusza. Bo to jest druga część i zaraz będziemy na rynku i już to będzie druga część tego, co nagrywałem. Dobra, jesteśmy przy rynku. Ostrołęka rynek.
Destination. Kamionka.
Dziwne, tu tylko ja jestem pociągu, a nikt nie prowadzi, tylko automatycznie się prowadzi. To będzie dość krótko trwało. Mówiłem, że to krótko. O, mam zielone światełko na pociąg. I odjeżdżamy! Widzowie! Jak fajnie. Jo. Jesteśmy na Ostrołęce Głównej, ale nie wysiadamy. Idziemy dalej. Zaraz będziemy jechać dalej. Fajne są te wagony. Te wagony są bardzo fajne.
Ostrołęka Blachownia. Stacja docelowa. Destination.
I zaraz jedziemy. Wiecie? Odjeżdżamy zaraz. Już za chwileczkę. Teraz będzie Górka Narodowa, przypominam. A tam dalej tak to nie wiem potem na jaki następny.
Ostrołęka Blachownia.
To tam się jedzie na Górkę Narodową. Widzicie tą drogę? To tam się jedzie.